Pięćdziesiąty raz mamy udawać się do Gietrzwałdu, umadlać przez ofiarę drogi pielgrzymowania biskupa, biskupów wiernych ortodoksji katolickiej w kulcie, w doktrynie i moralności dla Polski, Europy, świata. Pielgrzymka podejmowana w czasie, kiedy kapłani kapłańskiego bractwa, przełożony wymadla zastanawia się, jak postępować, a jak wie, to o umocnienie w sytuacji, kiedy trzeba święcić nowych biskupów, a Rzym mówi nie. Czy nasza modlitwa obejmuje tę sprawę? Obejmuje. Od kiedy? No przynajmniej ten pięćdziesiąty raz. Czy kogokolwiek to obchodzi? Ze strony bractwa, z wiernych bractwa? A co ma obchodzić? A kto o tym wie? A ksiądz powiedział? Ksiądz mówi? No mówi tak, jak mówi. I gdzie, i do kogo, jak to dociera. I gdzie, jak to dociera. Najistotniejsze, że dociera przed oblicze Boże. A nam daje okazję nie wynosić się, ale uniżać. Byśmy nie obrośli w tłuszcz pychy, że to dzięki nam coś jakoś jest sprawione ponad miarę, tę słuszną, którą to miarę słuszną należy mieć. Był papierek na podłodze, nie ma papierka. O, co się stało? Nie ma papierka. Został podniesiony. A jak to jest, że został podniesiony? Wiatr uniósł? Coś podniosło? Nie, Janek podniósł. Janek niech o sobie wie, podniosłem papierek. Dzięki temu, że Janek, ja, Janek podniosłem papierek, papierka nie ma. Wszyscy zobaczą, nie ma papierka. No nie ma, to o czym mówić? Nie ma. A Janek wie. Pan Bóg wie. Każdemu według słusznej miary odpłaci.
Gdzie są w tej pielgrzymce ci, którzy podejmowali ją pierwszy, drugi raz? Którzy ją inicjowali? Gdzie są ci, którzy dawali hasło, intencję, z jaką mamy chodzić? Posłali jednego wiernego? Poprosili tam, to jeszcze było z Międzyborza, potem z Wrocławia, weź tam, jedź, idź. A gdzie ci, którzy zobowiązali się uczęszczać? No, jest wreszcie dzisiejszy dzień. Tak wypada czternastego, Walentego, świętego Walentego, kapłana męczennika. Naszykowane było, że w maryjnym ornacie mam odprawić. Jakoś się uparłem, że nie, że o świętym Walentym, jakoś tak do męczenników. Matka Najświętsza Królowa Męczenników, a jak jest ten bezpośrednio dzień męczennika, święto męczennika, to jak się wobec jakiegoś męczeństwa staje, to tak wobec papierka można przejść obojętnie, ale jak kogoś knutami walili i tak dalej, więzili, męczyli, a potem z tego zostaje I love it. Już wynająłeś stolik w restauracji na dzisiejsze Valentine Feast? Pani ma wnuka Walentego, się powinna rozpływać dzisiaj. Waluś, Waluś. Daj babci buzi. Tyle człowiek robi, potrafi zrobić. Z tego, co wielkie, z tego, co wielkie, co święte.